Siemaneczko widzowie, z tej strony Goldboy, a dzisiaj zmierzymy się ze Springtrapem, jak pewnie widzicie po lokacji, także jeszcze chyba Dreadbear się pojawi, skoro tu go widzieć, prawdopodobnie. Tutaj już dokładnie nie wiem, ponieważ tego levela zbytnio już nie widziałem, więc tutaj już będzie o wiele ciężej niż wcześniej, ponieważ pierwsze dwa znaliśmy z demówek. Także zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że do godziny się wyrobię z nagrywaniem, bo nie chcę tu aż spędzić przy tym levelu, bo wiem, że to jakoś działa to tak, że z levelem są coraz trudniejsze, przynajmniej takie słyszałem już opinie. No ale zobaczymy, jak to będzie, także bez zbędnego przedłużania przejdźmy do nagrywania. Znaczy nagrywania, do grania właściwie. Continue. Aha, może bym wam głos włączył tylko, fajnie by było. Use the monitors to check rooms near your office, czyli tak. Używaj monitorów, żeby sprawdzać pokoje, które są blisko twojego biura, ok. Power. Use the lever to turn the system and on and off. Aha, czyli jakby pociągnij za dźwignię, czy używaj dźwigni, żeby jakby włączać i wyłączać system, nie? E, doors. E, use the levers next to the doors to open and close them. If the uh, the door will open to lock. Ok. Czyli używaj dźwigni, żeby zamykać i jakby otwierać drzwi. I kiedy im to wejdzie do zera, no tutaj powinno być na tym monitorku, no to drzwi będą jakby otwarte. Eee, czekajcie. Z zamykanie systemu, okej. Być może tak w dźwignię jak zamyka system, nie wiem, czy one się same resetują, czy trzeba będzie to kliknąć tą dźwignię, to się zobaczy, yy, jak to będzie. Yy, okej. Halucynacje. Yy, yy, but not to be seen. Okej, czyli są halucynacje, ale yy, jakby mam na nie nie patrzeć i nie opuszczaj biura, bo wtedy cię mogą za... Czyli dostaniemy halucynację, jeśli opuścimy biuro, okej. Okej, dobra. Jeszcze jakiś tipek. E, freedom. Wolność. E, complete the puzzles and get out the room before get your something reach. Okej. Czyli no jakby mam rozwiązać, skompletować. No mam po prostu rozwiązać zagadkę, nie? W skrócie, zanim coś mnie dopadnie w biurze lub coś innego się stanie, nie? Okej. To start. Okej, jak to działa? Okej, długo się te drzwi zamykają.
Warning, generator status overheated.
E, kategorii critical.
Problem category critical.
Sen...
Sending emergency Joes.
Co? Jakiś. Okej. Co my tu mamy? Emergency. Aha, jakiś developer mod. Kod? Okej. Gdzie może być kod? E, hmm. Jakiś kod. Gdzie ja mogę go znaleźć? Tu mam jakiś. A mam latarkę? Mam. O, to będę sobie chodzić z latarką. Może. E... Kod, kod, kod. Gdzie jest kod? Kod, dajcie mi kod. Insert jeden fastcoin. Okej, dajcie mi fastcoina też. O ile muszę w to grać.
O, o, jakiś kod. O, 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 o! O, czekajcie. Właśnie, muszę sobie ten kod zapisać, poczekajcie, ja muszę jakiś y, kartkę i długopis. trzy, dziewięć, dziewięć, osiem, dwa, osiem, dziewięć. To jest mój kod, tak? No dobra, to zakładam, że to jest do tego, tak przynajmniej mi się wydaje. trzy, dziewięć, dziewięć, osiem, dwa, osiem, dziewięć. Okej. Okej. Mam... Coś się otworzyło, co to jest? Insert coin, dobra. Okej. Jakaś gra? O co tu chodzi? Ale to jest... Okej. Press E to ins... Okej. Must hurry everyone. Czyli wszyscy potrzebują mojej pomocy, pomóż im.
Notification. Reason for problem detected.
Jakiś... Co to jest za zegar?
Primary area.
Co to, jakieś namioty?
Initiating fire protocol.
E, e, sorry? Jak z tego wyjść? O cholera. O nie. Kurde. A ja właśnie już słyszałem tego Springtrapa, yy, ale chciałem wyjść, nie umiałem wyjść z gry, okej, czyli zginąłem. No to fajnie. Aha, bo ja tych monitorów nie używałem przecież. No właśnie, teraz mam podpowiedź, żeby używać tych monitorów. No tak, no przecież zapomniałem. cztery, trzy, cztery, trzy, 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 dwa. Okej. Dobra, mamy to. Dobra, mamy znów tą gierkę. Okej, mamy tu jakiś zegar i pochodnie. Dobra, dobra, to już... Dobra, wejdźmy do tych... Tu są jakieś balony. Rybak.
Notification. Reason for problem detected.
Okej. Rybak chce jakiejś naszej pomocy, ale nie.
Primary area. Initiating fire protocol.
Okej. Mamy pomóc. Balon boy. Okej. Okay. Dobra, tam zaraz może pójdziemy. Okej. Dobra, to się E podnosi. I co ja mu teraz mam tu dać? Okej. Okej. Co teraz? <gasps> Czyli mam im to dawać. Czyli jemu tą rybę, tak? Którą tam widziałem. A czekaj, on mi coś dał. Okej, lilię, czekajcie. Lilię? Dobra, tu jest woda. To może tu tą lilię, no. I ty co chcesz? Watch right. Okej, już wiem, co on chce. On chce zegar chyba. Gdzie był zegar? Zegar był gdzieś tu na górze, nie? Ej, właśnie. Och.
Nie, no nie. Już bym się schował przed nim, tylko wszedłem w tego. W ogóle miałem takie skupienie. Wszedłem, tylko popatrzyłem w tego, on mi zrobił jumpscare'a, wyjął mnie i przez to mnie zabił. No ja pierdzielę. To już wiemy, co mamy robić, nie? Do tego momentu. Okej, dał nam to. Ja nie sprawdziłem kam- na kamerach tego, Springtrapa. Dobra, czekajcie, sprawdźmy to. No signal. To jest Dreadbear czy to jest Springtrap? Oho. Tylko gdzie on teraz wyskoczy? Dobrze wyczułem? Nie wyczułem. No cholera! Jak to działa? Kiedy mam wyczuć? Bo widziałem, że idzie w wentach. Już wiedziałem, że dostanę jumpscare'a, ale już nie wierzyłem, że zdążę w to. Ale jak mam wyczuć, kiedy on idzie wentami? Jak on zawsze idzie wentami, raz wyskakuje tam gdzieś chyba z przodu? Czy nie wiem, z boku, a raz mam... A raz idzie jakby wentem do mojego biura. Jak ja mam to wyczuć, kurde? Bo tak długo czekałem, już bałem się, że mi wyskoczy z tego wenta i nie zdążę tego. I teraz... No nie wiedziałem właśnie. Ja nie wiem. Jak mam to wyczuć, no. Dobra, ja speedrunuję tą gierkę teraz. Nic do mnie nie idzie. Jakąś sowę dostałem. Nie wiem, po co mi ta sowa. Okej.
Emergency. Fire protocol failing. Fire expanding.
Okej.
Generator status critical.
Okej, to on chce tą pewnie pochodnię.
Preparing the area for inevitable destruction. Time for generator exploding. Five minutes.
Dobra, ja nie wiem, ja cały czas robię tą gierkę i mam wyrąbane w inne rzeczy. I póki co nie przyszli, więc albo mam szczęście, albo to o to chodziło, że trzeba się nimi nie przejmować i po prostu trzeba lecieć tą gierkę, nie wiem. Okej, co się stało? Please help me. Eee, Okej. Dobra. Okej. Dobra.
Dobra, nie wiem, co się dzieje. System się skraszował. pięć, cztery, dwa, dwa? dwa? To chyba tu trzeba wpisać. pięć, cztery. No nie. dwa, dwa, dwa. Dobra, jest spokojnie, oni do mnie nie przychodzą w ogóle. pięć, cztery, dwa, dwa, dwa. A może na odwrót? Może dwa. Nie znajdziesz mnie. Dobra, to Dreadbear był na szczęście, nie Springtrap. Okej, schowałem się pod biurkiem. Okej, poszedł sobie. Dobra, czyli dwa, dwa, dwa. I czekajcie, co tam? cztery, pięć? W takiej kolejności to powinno iść? Okej, to powinno iść od dołu.
Emergency. Fire detected in the generator's essential components.
Eee.
Recalculating time for the explosion.
Jak eksplozją, co?
Time recalculated. Warning to all staff. Evacuate nearby areas and those connected to the generator room immediately. Generator explosion in six, five, four, three, two, one.
Ej, coś idzie z wentów. Okej, coś się pali w ogóle. Dobra, mi się, mi się went otwiera, okej. Zdążyłem, zdążyłem. O, o cholera. Ej, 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 idź stąd, idź stąd. O pierdzie. O cholera. Ej, dobra, ja nic nie robię, to nie ja, to cutscenka. O cholera, zniszczyliśmy Springtrapa. <laughs> Ja pierdzielę, ale coś szło z wentów, ale chyba... Okej. O Boże, Circus Baby. O ja pierdzielę, jakieś kolejne gówno. Co to jest, kurde, co to jakieś drzwi są jeszcze? Okej. Jakieś sceny, jakieś drzwi. Tu są jakieś rażenie prądem będzie. Dobre, kurde. Ale nie, w ogóle jak ja szybko przeszedłem tego Springtrapa? Ej, w dwadzieścia minut, ty! Naprawdę, to szybciej niż pierwszy i drugi poziom, ale poszczęściło mi się, bo jak ogarnąłem, o co w tej gierce chodzi, to ją na speedzie starałem się zdobyć, jakoś do mnie nie przychodzili. Dreadbeara jakimś cudem przeżyłem, bo szczerze powiedziawszy nie wiedziałem, czy to jest Springtrap, czy Dreadbear.
Yy, ale yy, wiedziałem już, bo no tak troszeczkę już poginąłem sobie w międzyczasie, bo nie wszystko widzicie. I wiedziałem, że Dreadbear yy, ten... Dreadbear trzeba się schować pod biurkiem, zależy z której strony przychodzi. Na słuchawkach słyszałem, że z prawej, więc się schowałem, licząc, że to Dreadbear, bo ale nie byłem pewien i na szczęście mi się fartnęło. I to zdążyłem. Potem coś szło z wentach, ale chyba ten wybuch to zresetował, że to sobie poszło albo coś, nie wiem, czy tak było, bo chyba już pan Spinner by do mnie wyskakiwał albo coś, no i zdążyłem się ukryć. No dobra. Tak czy siak, zobaczymy, co tutaj będzie, ale to w kolejnym odcinku. Także dziękuję za oglądanie. Szybko mi to już poszło, więc może i film będzie troszeczkę krótszy niż zwykle z tego, no ale zobaczymy, jak to w montażu. No i dobra. Mam nadzieję, że zostawicie suba, jeśli wam się oczywiście spodoba, jeśli łapkę w górę, będzie fajnie. Jak napiszecie jakiś komentarz albo dacie jakiś tip, jak grać w tą grę dobrze, no to też będzie spoko. No i co, i widzimy się w kolejnych filmach. Nara.